W drugiej części projektu z okazji Dnia Mamy chciałam Wam przeczytać fragment książki Mama. E, tą książkę dostałam od mojej siostry i to właśnie jej chciałabym zadedykować ten film, ponieważ uważam, że jest mamą wyjątkową. Z tego względu, że doskonale łączy pracę naukową z rodzicielstwem. Ma dwójkę wspaniałych, mądrych dzieci. Jest mamą starszą ode mnie, więc zawsze będzie mamą godną naśladowania dla mnie. Bywały też momenty, że była mamą dla mnie. Najpierw przeczytam Wam opis książki, bo uważam, że doskonale wpisuje się w ten projekt. I szczerze mówiąc, jak już zaczęłam to wszystko realizować i wiedziałam, że przeczytam fragment tej książki, zapomniałam o tym tyle, który jest idealny. Mama. Jedno z najważniejszych słów na świecie i jedno z najpierwszych. Słowo wyjątkowe. Imię wspólne dla miliardów kobiet, które wyraża miłość, czułość, bliskość, czasem tęsknotę. Mam jest tyle, ile dzieci. I kiedy je tulą do siebie, na wszystkich kontynentach, wszystkie mamy są do siebie podobne. Teraz przeczytam fragment. Obiecuję na całe życie, że otworzę przed tobą ramiona, kiedy wyrządzisz sobie krzywdę. Rozproszę ból za dotknięciem magicznego buziaka, a potem posadzę cię z powrotem na siodełko. Wstawaj, dalej, szybciej niż wiatr.